Witajcie wszyscy i serdecznie zapraszam ponownie na nasz kanał, gdzie zawsze zaglądamy za kulisy dramatycznego życia brytyjskiej rodziny królewskiej. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was historię, która sprawia, że serca fanów monarchii biją szybciej, a tabloidowe nagłówki wirują w poszukiwaniu odpowiedzi. Co dokładnie dzieje się w kwestii przyszłego miejsca zamieszkania księcia Williama i księżnej Catherine? To pytanie wisiało w powietrzu przez tygodnie, rozbudzając plotki o możliwych wielkich zmianach w życiu Windsorów. Każdy, kto śledzi losy rodziny królewskiej, wie, że takie ruchy mogą mieć daleko idące konsekwencje zarówno dla samej pary, jak i dla całej monarchii. Ale teraz, prosto z samego pałacu, docierają do nas nowe informacje, które nie tylko rzucają światło na możliwą zmianę adresu, ale także ujawniają kierunek, w którym naprawdę zmierzają nasi przyszli król i królowa. To nie jest zwykła przeprowadzka, to sygnał strategicznych decyzji i przemyślanych planów, które mogą wpłynąć na wszystkie aspekty życia królewskiego. Zanim jednak odsłonimy przed wami kulisy tej sensacyjnej wiadomości, pamiętajcie, aby polubić film i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić żadnych najnowszych zwrotów akcji prosto z serca monarchii. Cofnijmy się teraz w czasie do lata 2022 roku, kiedy William i Catherine wraz ze swoimi trzema młodymi królewskimi dziećmi, księciem George'em, księżniczką Charlotte i najmłodszym księciem Louisem, podjęli decyzję, która zaskoczyła wszystkich obserwatorów. Ich krok był szeroko komentowany i analizowany przez ekspertów od etykiety królewskiej, dziennikarzy śledczych i oczywiście samych fanów rodziny. Decyzja ta mogła wydawać się zwykłym wyborem miejsca zamieszkania, ale w rzeczywistości była znakiem zmian w priorytetach i podejściu do życia publicznego oraz prywatnego. Przeprowadzka rodziny królewskiej nie jest zwykłą logistyczną operacją. To planowanie na lata do przodu, które uwzględnia bezpieczeństwo dzieci, codzienne obowiązki książęce i królewskie zobowiązania, a także potrzebę znalezienia równowagi między życiem prywatnym a publicznym. Wybór miejsca zamieszkania staje się symbolem nowej ery w królewskim życiu, w której tradycja musi współistnieć z nowoczesnością, a publiczne oczekiwania nie mogą przysłonić prywatnych potrzeb rodziny. Dodatkowo, ta decyzja niesie ze sobą emocjonalne implikacje. Dla dzieci Williama i Catherine każdy nowy dom to nie tylko przestrzeń fizyczna, ale także środowisko, w którym kształtuje się ich charakter, poczucie bezpieczeństwa i wartości rodzinne. Każda przeprowadzka wymaga przemyślenia edukacji, kontaktu z dziadkami, możliwości spędzania czasu na świeżym powietrzu i przestrzeni do zabawy oraz nauki. To pokazuje, że decyzje królewskie są w istocie decyzjami ludzkimi, pełnymi troski, planowania i odpowiedzialności. W miarę jak świat obserwował tę przeprowadzkę, media zaczęły spekulować o możliwych powodach i skutkach tej zmiany. Czy to krok ku większej niezależności od pałacu?
Czy to sygnał nowego stylu zarządzania królewskimi obowiązkami? A może jest to próba znalezienia równowagi między zobowiązaniami publicznymi a potrzebą spokojnego życia rodzinnego? Wszystkie te pytania tworzą atmosferę napięcia i oczekiwania, która sprawia, że każdy kolejny ruch rodziny jest uważnie obserwowany i interpretowany. Opuszczając przepych pałacu Kensington, książę William i księżna Catherine zdecydowali się na przeprowadzkę do Adelaide Cottage, urokliwego, ale znacznie mniejszego domu, położonego głęboko w zieleni rozległego Parku Wielkiego w Windsorze. Dla wielu obserwatorów była to decyzja zaskakująca i wręcz zagadkowa, ponieważ odstępstwo od luksusu i przepychu londyńskiego życia wydawało się niczym krok wstecz. Jednak według osób z otoczenia rodziny królewskiej, wybór ten miał wyjątkowo osobisty charakter i krył w sobie głębokie motywacje. Catherine pragnęła, aby jej dzieci mogły doświadczać dzieciństwa zbliżonego do zwykłego, pozbawionego nieustannego nacisku medialnego i publicznej uwagi. Wybór Adelaide Cottage pozwalał im być bliżej późnej królowej Elżbiety II w jej ostatnich latach życia, jednocześnie chroniąc dzieci przed nieustannym blaskiem reflektorów. Księżna była zdecydowana, aby George, Charlotte i najmłodszy Louis mogli chodzić do zwykłej szkoły, Lamrook School, zamiast dorastać w złotej klatce wielkomiejskiego życia Londynu, gdzie każdy krok dzieci jest uważnie obserwowany i komentowany przez media oraz opinię publiczną. Jednak dzieci nie pozostają małe na zawsze, a dzieci królewskie nie są wyjątkiem. Kiedy książę George niedawno obchodził swoje 12. urodziny, natychmiast wywołało to falę spekulacji i komentarzy. Nagłówki gazet, blogi poświęcone rodzinie królewskiej oraz fora internetowe zaczęły tętnić jednym pytaniem, czy William i Catherine planują opuścić Adelaide Cottage i przenieść się do większego domu. Ta myśl szybko zaczęła nabierać rozpędu i stała się tematem rozmów w całym kraju. W miarę jak dzieci, George, Charlotte i Louis, zbliżają się do wieku nastoletniego, przytulny domek wydawał się coraz bardziej ciasny. Dla rodziny o takim znaczeniu publicznym i medialnym przestrzeń, którą oferował Adelaide Cottage, mogła wkrótce stać się niewystarczająca. Coraz głośniej pojawiały się sugestie, że potrzebne jest większe, bardziej reprezentacyjne i trwałe miejsce zamieszkania, które zapewni zarówno komfort życia rodzinnego, jak i ochronę prywatności dzieci. Wczesne spekulacje koncentrowały się na jednej lokalizacji – Fort Belvedere. To rozległe i historyczna posiadłość, nasycone królewską tradycją, wydawało się idealnym kandydatem na nowy dom przyszłego króla i królowej. Rozległe ogrody, przestronne wnętrza i prestiż historycznego miejsca mogłyby zapewnić dzieciom przestrzeń do nauki, zabawy i rozwoju, jednocześnie umożliwiając rodzicom pełnienie obowiązków publicznych w komfortowych warunkach. Komentatorzy podkreślali, że decyzja o przeprowadzce nie dotyczyła tylko aspektów praktycznych, lecz także symbolicznych. Wybór miejsca zamieszkania wysyłał sygnał, że książęca para stawia na równowagę między życiem prywatnym a publicznym, chroniąc dzieci przed presją mediów i jednocześnie zachowując pozycję reprezentacyjną rodziny królewskiej. Każdy szczegół tej przeprowadzki był analizowany i komentowany, od rozkładu pomieszczeń po bliskość do pałacu, co pokazuje, jak skomplikowane i wielowymiarowe są decyzje dotyczące królewskich dzieci. Jednocześnie eksperci od protokołu królewskiego wskazywali, że wybór Fort Belvedere może stanowić także strategiczne zabezpieczenie na przyszłość, dając rodzinie możliwość spokojnego życia, a dzieciom poczucia normalności w otoczeniu pełnym historii i dziedzictwa monarchii. Przeprowadzka mogła również sprzyjać budowaniu więzi rodzinnych i ochronie prywatności dzieci, a także umożliwić rodzicom kontynuowanie działalności publicznej w bardziej zrównoważony sposób. To był idealny krok w kierunku poprawy i jednocześnie znacząca zmiana w życiu rodziny królewskiej. Fort Belvedere, wcześniej należący do króla Edwarda VIII, monarchy, który wstrząsnął koroną, abdykując z powodu miłości, od dawna wzbudzał emocje wśród obserwatorów życia królewskiego. Historia tego miejsca dodawała mu pewnego skandalicznego uroku i tajemniczości. Wielu komentatorów wyobrażało sobie, jak William i Catherine wchodzą do tych historycznych sal, jakby odzyskiwali fragment utraconej przeszłości, a jednocześnie kształtowali nowe oblicze współczesnej monarchii. Rozległe tereny posiadłości, majestatyczna architektura i niepodważalna aura dawnej władzy sprawiały, że Fort Belvedere wydawał się naturalnym wyborem dla przyszłego króla i królowej. Jednakże, jak pokazały wcześniejsze doświadczenia z Williamem i Catherine, nic nigdy nie jest tak proste, jak mogłoby się wydawać. W rzeczywistości sprawy okazały się o wiele bardziej złożone i pełne niuansów, a decyzje podejmowane przez tę parę królewską ujawniają, jak bardzo różnią się one od tradycji i oczekiwań minionych pokoleń. Prawda wyszła na jaw dopiero teraz, prosto z pałacu Kensington, który postanowił uciąć wszelkie spekulacje. Rzecznik pałacu wystąpił z oświadczeniem, które rozwiało miesiące domysłów i plotek. Mimo licznych sugestii i medialnych spekulacji, William i Catherine nie przeprowadzą się do słynnego Fort Belvedere. Ta wiadomość zaskoczyła niejednego komentatora życia królewskiego i natychmiast stała się głównym tematem dyskusji w mediach. Zamiast tego, ich nowy dom zostanie ulokowany w obrębie posiadłości w Windsorze, w miejscu znacznie bardziej prywatnym, znacznie mniej eksponowanym. Forest Lodge będzie ich nowym azyłem, o którym pałac poinformował bezpośrednio gazetę Sun. Ta krótka informacja, choć składająca się zaledwie kilku zdań, wywołała efekt pioruna w kręgach królewskich. Jest to decyzja oficjalna i niepodważalna, potwierdzająca, że rodzina Walii wybrała bardziej kameralną i dyskretną lokalizację, zapewniającą prywatność i spokój, którego tak bardzo potrzebują zarówno rodzice, jak i ich dzieci. Decyzja ta pokazuje również, że książęca para kieruje się nie tylko prestiżem i historią, ale przede wszystkim dobrem rodziny i zapewnieniem dzieciom możliwie normalnego dzieciństwa. Forest Lodge daje im przestrzeń do wychowywania George'a, Charlotte i Louisa z dala od intensywnego zainteresowania mediów, pozwalając jednocześnie na kontynuowanie oficjalnych obowiązków w sposób bardziej zrównoważony i komfortowy.
W miarę jak młodsze pokolenie królewskie dorasta, decyzje o miejscu zamieszkania stają się coraz bardziej strategiczne, łącząc aspekty prywatności, bezpieczeństwa i tradycji. Forest Lodge zapewnia wszystkie te elementy w harmonijny sposób, dając Williamowi i Catherine możliwość kształtowania własnej ścieżki, jednocześnie pozostając wiernymi wartościom rodziny królewskiej i zapewniając dzieciom stabilne i spokojne warunki do nauki, zabawy oraz rozwoju osobistego. Przeprowadzka nadchodzi i nastąpi wkrótce, a historia nie kończy się na samym pakowaniu walizek. Do sprawy odniósł się doświadczony redaktor królewski Matt Wilkinson, który potwierdził swoje wcześniejsze doniesienia i podkreślił, że nowy rozdział w życiu Williama i Catherine nie będzie rozgrywał się ani w pałacu Buckingham, ani w historycznych murach zamku w Windsorze. To ogłoszenie zaskoczyło wielu obserwatorów życia królewskiego, którzy zakładali, że właśnie te ikoniczne rezydencje będą naturalnym krokiem dla przyszłego króla i królowej. Warto to sobie uświadomić. Pałac Buckingham od wieków był olśniewającą sceną monarchii, symbolem władzy i centrum królewskich ceremonii oraz uroczystości. Zamek w Windsorze z kolei emanuje historią, a jednocześnie uchodzi za spokojną przystań, miejsce ucieczki od chaosu londyńskiego życia. Decyzja Williama i Catherine o odwróceniu się od rezydencji przesyconych tradycją i stworzeniu własnego życia w Windsorze mówi więcej o ich priorytetach niż jakiekolwiek oficjalne oświadczenie mogłoby wyrazić. Źródła bliskie parze przedstawiają obraz bardzo przemyślanej i strategicznej zmiany. Pierwsza przeprowadzka do Adelaide Cottage nie była jedynie kwestią zmniejszenia przestrzeni mieszkalnej. Był to swego rodzaju test, okres próbny mający sprawdzić, czy życie z dala od nieustannej obecności kamer i hałasu Londynu jest naprawdę wykonalne dla rodziny, która w przyszłości ma nosić koronę. I jaki jest werdykt? Okazało się, że wszystko przebiegło lepiej, niż ktokolwiek mógł się spodziewać. Adelaide Cottage nie służyło jedynie jako tymczasowe schronienie, lecz stało się prawdziwym domem. Informatorzy podkreślają, że rodzina odnalazła w nim poczucie przynależności, które było niemożliwe do osiągnięcia w szybkim tempie życia Kensington Palace. Jeden z bliskich osób z otoczenia pary stwierdził, że Adelaide Cottage stało się ich prawdziwym domem, miejscem, w którym mogą żyć w spokoju, wychowywać dzieci i pielęgnować rodzinne więzi bez nadmiernej presji mediów i oczekiwań publicznych. To rzadkie oświadczenie ujawnia, jak bardzo ta decyzja wpłynęła na życie rodzinne Williama i Catherine. Wybór lokalizacji jest mistrzowskim posunięciem. Windsor, dzięki swojej spokojnej atmosferze, pozwala rodzinie oddzielić życie prywatne od oficjalnych obowiązków królewskich, tworząc idealną równowagę między tradycją a nowoczesnym podejściem do wychowywania przyszłych monarchów. Przeprowadzka pokazuje również, że książęca para myśli strategicznie o przyszłości swoich dzieci.
George, Charlotte i Louis dorastają szybko, a rodzice pragną, aby każdy z nich mógł doświadczać dzieciństwa w możliwie normalnych warunkach, z dala od medialnej gorączki. Forest Lodge zapewnia im bezpieczeństwo, prywatność oraz poczucie stabilności, które jest kluczowe dla wychowania młodych członków rodziny królewskiej. Ta decyzja wskazuje na długofalową wizję Williama i Catherine. Nie chodzi tylko o komfort codziennego życia, ale także o kształtowanie tożsamości rodziny, która może łączyć obowiązki monarchy z autentycznym życiem rodzinnym. To świadome przesunięcie w kierunku miejsca, gdzie tradycja spotyka się z prywatnością i możliwością budowania trwałych więzi rodzinnych. Windsor utrzymuje ich wystarczająco blisko Londynu, aby wykonywać obowiązki oficjalne, ale jednocześnie na tyle daleko, aby George, Charlotte i Louis mogli cieszyć się czymś bezcennym. Prywatność. Dzięki codziennym wizytom w Lamrook School oraz rozległym terenom wokół nowego domu dzieci mają przestrzeń do zabawy i odkrywania świata. William i Catherine udowadniają, że nawet członkowie rodziny królewskiej pragną równowagi, o którą codziennie walczą miliony rodziców na całym świecie. Nie myślcie, że chodzi tu tylko o wychowanie dzieci. To także kwestia władzy i świadomego kształtowania własnej przyszłości. Poprzez priorytetowe traktowanie czasu spędzanego z rodziną i odrzucenie błyszczącej sceny pałacowej, przyszły król i królowa wysyłają głośny komunikat. Monarcha może ewoluować, łącząc tradycję z realistycznym podejściem do życia współczesnego. Windsor daje im rzadką szansę na pogodzenie obu tych ról. Mogą być obecnymi rodzicami i jednocześnie wpływowymi członkami rodziny królewskiej pod jednym dachem. Kolejnym istotnym czynnikiem decydującym o tej przeprowadzce są dzieci. George, Charlotte i Louis uczęszczają do Lamrook School, więc życie w Windsorze ułatwia codzienną organizację i daje młodym członkom rodziny królewskiej rzadkie poczucie normalności. Dla Williama i Catherine ta stabilność jest bezcenna. Pomaga utrzymać dzieci przy ziemi, nawet gdy cały świat śledzi każdy ich krok. Ale sprawa staje się jeszcze bardziej osobista i ujawnia głębsze aspekty życia rodziny. Jeden z informatorów otwarcie stwierdził, że przeprowadzka daje parze szansę na świeży start i nowy rozdział życia, pozwalając zostawić za sobą część bolesnych wspomnień. To stwierdzenie uderza niczym piorun, rzucając światło na emocjonalne blizny, które rodzina nosi za murami pałacu. Przez ostatnie lata doświadczyli ogromnej straty. Od bolesnej śmierci księcia Filipa po odejście królowej Elżbiety II, żałoba ciężko ciążyła nad rodziną. Do tego dochodzą problemy zdrowotne, w tym osobiste zmagania Catherine, które wywołały niezliczone spekulacje i nieustanne zainteresowanie mediów. Dodajmy do tego falę rodzinnych dramatów i ciągłą obserwację publiczną i nic dziwnego, że William i Catherine postanowili postawić wyraźną granicę.
Dlatego Forest Lodge nie jest zwykłą rezydencją królewską. To prawdziwa oaza, przycisk resetujący, miejsce, w którym mogą chronić swoje dzieci, odzyskać spokój i rozpocząć pisanie swojej historii na własnych warunkach. Ta decyzja dotyczy leczenia ran, tworzenia nowych wspomnień i udowadniania, że nawet przyszły król i królowa potrzebują przestrzeni, aby odetchnąć z dala od cieni straty i ciężaru królewskich oczekiwań. Według osób z otoczenia pary, Forest Lodge nie jest jedynie kolejnym tymczasowym miejscem. William i Catherine postrzegają to miejsce jako swój dom na zawsze. Tak, to prawda, para traktuje tę rezydencję jako miejsce, w którym zakorzeni się na kolejne dziesięciolecia. Nawet gdy William w końcu obejmie tron, to jedno stwierdzenie zmienia wszystko. Decyzja ta sygnalizuje stabilność, trwałość i świadomy krok w kierunku życia z dala od błyszczącego i głośnego Londynu. Co jest szczególnie uderzające, to przesłanie za tym wyborem. Przez wieki przyszli monarchowie mieli mieszkać w pałacu Buckingham lub zamku w Windsorze, które były centralnymi punktami królewskiej tradycji. William i Catherine piszą nowy podręcznik. Wybierają życie skoncentrowane na rodzinie, spokojne, z dala od duszącego blasku środkowego Londynu. Dodatkowo nie korzystają z funduszy publicznych na remont Forest Lodge. Wszystkie prace finansują samodzielnie. To ogromne odejście od dawnych norm, gdzie renowacje były częściowo finansowane z podatków, co często wywoływało krytykę. To odważny ruch, który przemawia do współczesnego społeczeństwa. Ludzie chcą przejrzystości, odpowiedzialności i uczciwości. William i Catherine wysyłają jasny sygnał. Chcą chronić swój świat prywatny i zachować kontrolę nad swoim życiem rodzinnym. Nie zatrudniają również personelu mieszkającego w rezydencji, co w przypadku tak wysokiego szczebla królewskiego jest niemal niespotykane. Decyzja ta pokazuje, że księżniczka i książę Walii kładą rodzinę na pierwszym miejscu, stawiając prywatność i autentyczność ponad pałacową pompę. Forest Lodge staje się prawdziwym sanktuarium, miejscem, w którym William i Catherine mogą odłączyć się od ceremonii i skoncentrować się na byciu rodzicami. To rewolucyjne podejście, które pokazuje, że monarchia może łączyć tradycję z nowoczesnością. Zakończenie. Jeśli podoba Ci się ta historia i chcesz śledzić kolejne doniesienia o rodzinie królewskiej, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych aktualizacji.